Rozdział szósty. Nie ma to jak w domciu. Honey, I'm home.
Where the hell are we?
No właśnie.
Is this?
Piekło?
Holy crap. Is this...
The Shadow Realm. Home sweet home.
Uuu.
Not looking so sweet right about now, though.
How did we get here?
My guess is when you destroyed that whisperer, the memory sucked us through. But what the hell happened to this place? It's like everything just crumbled. Something is wrong.
Was something right for a second? Did I miss it?
<laughs>
Whatever happened, you got yourself back home. But I'm not staying here.
I didn't plan this. I understand. You're confused.
I could give a shit how it happened. How do I get home?
Eee. Wydostań się z krainy cieni.
There's something I should tell you. There are three swords that go by the name Nobitsura Kage.
Aha.
Each is said to carry a piece of the legendary weapon.
A piece. So what? It doesn't work on its own?
O.
Not at its full ancient killing capacity, no.
Oh, wonderful.
Jeszcze więcej szukania. E, zapewne zauważyliście, ale zmieniła mi się moja broń. Da, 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 da. I się nazywa to opcję Gra Interface The Walking Dead Ice Axe. Ice Axe. <laughs> A ja chciałem powiedzieć Ice Age. <laughs> E, akurat teraz właśnie przeczytałem na Steamie, że e, nawiązałem jakąś współpracę wzajemnie promującą, że e, można mieć teraz inną broń w grze. O, ale fajnie. Najpierw miałem z tego Saints Row, teraz mam z Walking Dead e, gry. Też jest serial. Tam Rejken z Bogusiem oglądają bodajże. Ja, ja niestety nie oglądam. Więc nie wiem, o czym ten serial jest, ale nie, wiem, wiem, wiem. Walczy się z zombikami, więc e, <laughs> zabija się i przetrwanie. No ale co więcej, to nie za bardzo wiem, co bardziej. Ech. Dobra, ciekawe, gdzie mnie to wszystko zaprowadzi. O, okej. Miałem nadzieję, że to rozwalę. No ale niestety się nie da. What the hell? O, w mordę. Nie mówcie mi, że zaraz tutaj jakiś taki golem albo jakiś olbrzym jednooki spadnie i zacznie napierdalać tym kurde toporem. Tasaki, to nie jest tasak, kuzia, topór. War Axe. O. Gdzie mam iść dalej? O, o. Idę przed siebie, ale nie wiem, czy dobrze robię. O co chodzi? Tam coś jest pode mną. Ale jak to aktywować? O, o. O, o.
That's Gozu?
Gozu.
His memory, he was smaller.
That's his armor. Get that off him It's really quite puny.
No i co, ja mam go zabić? Wydaje mi się, że ja muszę go jakoś zmusić, żeby uderzał w te rzeczy.
How am I supposed to defeat him?
Easy. Shoot the glowing cracks in his armor.
Glowing cracks in his armor. A! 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 O, on jest duży. Ja nie wiem, czy mam... Ale przecież nic się nie dzieje. Może to strzelam... To jest... Ubywa mu coś życia, czy nie?
You found a G-line!
Uh, what?
What?
That crystal on his armor! Quick, destroy it!
No strzelam. I co? Zepsułem to, czy nie? To będzie dziwna walka. Chill line. Ja pierdolę. What the hell? Ja nie wiem, czy tak powinienem blisko podchodzić do niego. No nie! No dalej. Jest! Hej! Czyli rozwaliłem jedną część. Ja! I tyle zachodu, żeby rozwalić tylko jedną rzecz. Ja pierdykam. Nie. E, tak sobie właśnie myślę, czy nie powinienem wcześniej ulepszyć tych broni. Albo kupić amunicję może gdzieś. No! O nie! A na szczęście on jest jakiś taki ślepy. No. Jeszcze, jeszcze. Kurde, no. Ja pierdolę, nie, no w takim momencie. Kupi pistolet. Już prawie to miałem, widzieliście przecież. Zostało mi tylko pięćdziesiąt osiem naboi. Ciekawe, co ja zrobię, jak mi się skończy. Jest! Jest! Jest, jest, jest. You are on your fucking legs, znaczy knees. Ale na szczęście on nie jest jakiś taki trudny. Bałem się, że będzie W. Dobra. Zwiększymy sobie swoje życie. Gdzie, gdzie mnie próbujesz zapaść, co? Właściwie muszę się też patrzeć, gdzie ja biegam, żebym przypadkiem nie wpadł do lawy. No przestań tą ręką machać tak. Kupi rewolwer. Aaaa! Ło! Jest!
Nie to. Szybciej, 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 strzelaj, strzelaj. Jest! Oh yeah. Tam jeszcze coś zostało. O, ło! Kuźwa, bałem się, że mi to zabije. O, kurde, przebiegłem pod tym ostrzem. No, nieźle. Naprawdę jest to bardzo łatwy boss. Wprawdzie ja nie gram na jakimś super wysokim poziomie trudności. Więc to... O, fuck! Szybciej, Buggy, strzelaj w to. No, wiesz kiedy kuźwa przeładowywać. Następną rzeczą, co zrobię, to właśnie ulepszyć. Oj!
Guy's going down!
Wow! Go, dance, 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 yeah, yeah. Fuck, fuck, nie, nie, nie. Życie, życie, życie. Życie. Potrzebuję więcej życia. Do pewno nie da się. Dobra, muszę go jakoś od przodu atakować. Nie, nie, nie. Nie dreptaj po mnie, co? Paskudny, duży potworze. Kurzony, nie wiem. E, za duży rachunek dostaję za komórkę albo coś, nie wiem. Skasowali ci konto na YouTubie. Wojtek dał ci niemiły komentarz pod twoim kanałem, co? Ja bym się nie zdziwił, aby to była, była wina Wojtka. Albo Murzyn akurat, nie lubisz murzynów. Rasista. Eee. Nie, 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 kuźwa.
Fucking hurt!
No. Yes! You die, motherfucker! The bigger they are, the bigger they fall.
Fending off a demon horde? Check.
Yeah.
Defeating an immortal being from another dimension? Check. Today is going awesome!
Yippee-ki-yay, motherfuckers!
You did it! Oh, I need to get him out.
To jest, widzieliście tą zbroję, coś tam miałem sześć sześć sześć. Yo. Czemu go wyciągnąłeś z tego?
Hoji, what are you? You were banished.
Jeez, you go away for two hundred years, you'd think you'd get a little hey, Hoji. I was wandering the earth like a homeless ghost.
What do you want with me?
I want to know how a moron like you created a whisperer.
I, I didn't. I just gave up my memories.
Still doing Enra's dirty work, huh? Yes, sir, no, sir, three bags full, sir. Figures.
Who's Enra?
Ruler of the ancients. The cock that got me banished.
You can't fight him, Hoji. And neither can this little mortal.
You mean the little mortal who just kicked your ass?
He also tracked down and killed your whisperer.
Maybe. But you won't find the others.
Others? Other whisperers?
Oh no.
Well, I'll be cuddled to death by puppies.
Oh no.
Enra's trying to assemble the Nobitsura Kage.
But why?
He didn't tell me.
Nobitsurakage.
Of course he didn't. Look what happens when you try to keep secrets. But I have a hunch you know where the other Whisperers are.
You can't make me tell you.
I don't have to. Just say ah.
What?
Co?
Is he dead?
Have you been listening? He's an ancient. Without the Nobitsurakage, these guys can't be killed.
Aha.
But I sucked enough chi out of him to make a portal back.
Finally.
Let's go back home!
I have just enough chi for one passage.
You're not gonna leave me here.
Oh, it'll fit both of us. Just don't hesitate once I open it.
O, o. Okej.
Time to go after the next Whisperer.
Wait, what?
That's where this portal leads. But you can always stay here. The offer expires in three,
No nie, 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 idziemy, idziemy, idziemy.
God damn you, Hoji!
two, one.
Go! Rozdział sieben. Powinieneś zobaczyć tego drugiego. Wow! Wow! Gdzie my jesteśmy? Do cholery jasnej. O! Gdzie my kurde jesteśmy?
Oof, a little rough landing. You all right?
No.
You should see the other guy.
<laughs>
I haven't played around with that much chi in a long time. Still a little stiff. It's coming back to me, though.
Ah, uh, where the hell are we?
No właśnie, to jest jakiś chyba port, co?
Maybe there's a sword here?
Osaka. This is one of Zilla's shipyards.
Osaka.
Enra sent a whisperer here if Gozu's tiny mind is to be believed.
Yang Ming. Zilla Enterprise. Się tutaj gdzieś wejść od tej strony? Nigdzie to nie prowadzi. Co to kurde się tutaj stało? Jakaś Godzilla przyszła, że to wszystko tak rozjebała? Masakra, patrzcie jaki tutaj rozpierdziel. Mordę jeża. Alien War. Kolejne nawiązanie do tej marki produkującej, marki brandu, firmy sprzedaży.
Heard of Troll. This is ridiculous.
Przynajmniej teraz mniejsze tarcze mają. <laughs> W dziesięć został? O! A, miałeś szczęście. Kurde. No teraz mam zabawę celować w krocze. O, co ty kuźwa, masz jaja z metalu? Dobra, spróbujemy tą broń powalczyć troszeczkę. Później sobie zmienimy z powrotem na moją kochaną katanę.
Hey, guys! Where'd everybody go?
O. O, dostałem jakieś osiągnięcie, masakra. Albo postęp w osiągnięciu? E, zasada jest taka, trzeba rozwalić wszystkie takie kuźwa beczki, bo na pewno coś będzie w jednej z beczek. Albo coś otworzy się. Eee, o, się palę.
O! Wow, niewiele brakowało, bym dostał z beczki. Tutaj Angry Ninjas i znowu ten plakat co był wcześniej. Jakby ktoś ominął, tak? Przypadkiem. Dobra. Idziemy do środka. Uwaga, inspekcja! O. O, czemu to się zamknęło?
We'll need to turn the light on somehow.
O. Dobra, okej. Da się to coś otworzyć? Nie. Super. Rozwałka zrobiona. No okej. Przejdziemy przez to tutaj. Gdzie pójdziemy dalej? Przycisnąć tutaj jakoś? Może skoczyć na dół? Nie. Tak? Hmm. Co ja mam zrobić? What floor? Da się tutaj coś przełączyć? A, tutaj jest zejście, ślepy buggy. No, to jest zamknięte. Uwaga, trzeba mieć hard hats, żeby tam wejść. Ja niestety żadnego nie mam. Ale może znajdę w jakiejś swojej skrzyni. Co? Boję się wejść do tej... Czy... Eee, skaczemy. Już się bałem, że mnie woda zabije znowu. Hello. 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 No. Okej. You're all dead. Koniec. Ciekawe, co to jest za beczka tutaj, taka duża beczka, kurde, zbiornik powiedzmy, no. Życie. Wybuchnie? Hihi. O yeah, fajerwerki. Wow! Explosions, explosions, explosions! Kowalski! No, zajebiście to wygląda. Podoba mi się ten efekt. Tam da się gdzieś iść, tylko jak tam się przycisnąć? Okej, światło. O! I gdzie ja teraz mogę wejść w takim razie? O, no, no. To był zły początek dnia, co nie, stary? <laughs> Kurde, no, co ty masz z tymi nogami, że nie potrafię trafić? Fuck you. Kurde, wkurzyliście mnie. Tak mi nie szło. To masakra. Ale ten, nie wiem co ja mam, ten axe, ice axe, e, do dupy jest. Nie daje jakiegoś takiego fajnego dźwięku, jak się uderza. I już nie wygląda tak zajebiście. Sayonara! Ło. Ja pierdykam. Jezusiu. Ło. O, jak mi dostaniesz jakieś achievementy za to, to będę wkurzony.
I co, nic nie dostałem? Łe. Serduszko. O, co się stało? Zasłabłeś. O, I'm sorry.
Well, if the minions are here, the second piece must be as well. Cheer up. If your boss wanted one sword, won't he pay you double to find him two?
Possibly, but Zilla Shipyard. Something feels off about this.
<laughs> Okay, nic tam nie ma. Tutaj? Dobrze, idziemy. E, Okej, okay. To już ktoś obrabował. Tutaj wyjdziemy. O, games. Arcade. A, kuźwa, no. Dobra. O, zbroja. Jest dobrze, jest dobrze, mamy zbroję. Kasia. Wrzuciłem krzesło przypadkiem. Co to jest? O, coś takiego skomplikowanego. Wow!
Woof. That is one ugly ass shotgun.
O, fuck, ale zajebiście wygląda. Ja. Fajny shotgun. Let's go, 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 go. Trzeba kogoś zabić. Dajcie mi go przetestować szybko. Tylko którędy iść? To jest pełno ognia, czyli tam się nie da iść. Yeah! <laughs> Ostrożnie, Buggy, nie popatrz się. O! Wow! Fuck. I'm okay, I'm okay.
Get ready for Lo Wang's four hot barrels of love.
<laughs> Barrels of love. Ja. Czyżby to byli wszyscy? Tylko trzy gwiazdki za to, dajcie spokój, no. Ech, myślałem, że jakiś totem albo coś. To była ręka leżąca sobie. Przecież ja ich rozwaliłem tak zajebiście. Nie mieli żadnych szans i dostałem tylko trzy gwiazdki. Dajcie spokój. To jest nie fair. Na pewno zasługiwałem na przynajmniej cztery gwiazdki. To było epickie. Aha. Na moje umiejętności to było epickie, naprawdę. Nie śmiejcie się.